Do laseczka, u, ha, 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 ha. Każdy koszyk ma na grzyby, a ja nawet dwa. U, ha, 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 ha. Pozbierałem, drogie dzieci, wszystkie grzyby. Tak jak leci. Powpadały mi w koszyki muchomory, sromotniki. Głodny byłem wprost, wprost piekielnie. Poszły grzyby na patelnię, a z patelni wprost do brzucha. No i wyzionąłem ducha.
Duch odpływa w zaświaty. Kabaret spisuje go na straty. I prezentując widzom atlas grzybów jadalnych i trujących, spektakl horrorka przestrogą się kończy. Zanim udasz się do lasu, najpierw zajrzyj do atlasu.
Zawczasu, zawczasu.